Zbudowałem detektor Tindera, czyli rozwiązanie, które pokaże Ci, jeśli dana osoba wchodzi na serwisy randkowe, będąc w Twojej sieci domowej. Do tego wszystkiego wykorzystamy Raspberry Pi i pokażę Ci, jak to zrobić w bardzo prosty sposób na własną rękę. Wskakuj do mojego dzisiejszego odcinka. Tak więc dzisiejszy odcinek będzie bardzo ciekawy, ponieważ użyjemy takie urządzonko Raspberry Pi. Moi drodzy, Raspberry Pi to jest, jak każdy pewnie speców I T słyszał, to jest urządzenie, to jest komputer właściwie, który można sobie złożyć za paręset złotych i skonfigurować, używać dokładnie tak jak komputer każdej innej klasy, tylko tyle, że ma troszeczkę inną architekturę. Ale nie ma to znaczenia, bo tradycyjne Linuxy bez problemu na tym się odpalą. Do tego również wykorzystamy programowanie w Pythonie, aby napisać właśnie skrypt. Właściwie ja pokażę Ci gotowy skrypt i pokażę Ci też, w jaki sposób go stworzyłem. Uważam, że w dzisiejszych czasach, mając dostęp do A I, jest to bardzo, bardzo proste. Możesz to zrobić również na własną rękę albo skorzystać z mojego gotowego rozwiązania, które wskaże Ci drogę. Do tego, zanim zaczniemy, muszę Ci powiedzieć, na jakiej zasadzie to wszystko działa. Ponieważ opieramy tutaj wszystko na serwerze D N S. Serwer D N S to jest coś, co robi tak zwaną translację adresów rozumianych przez człowieka, czyli takich jak domena, czyli powiedzmy onet kropka p l, na adresy I P, czyli na numerki, cyferki, które identyfikują urządzenia w sieci. Dzięki temu jesteśmy w stanie, my jako ludzie, pamiętać coś, co jest proste dla nas, a komputery dostają w zamian adres I P, który jest bardziej zrozumiały dla komputera. Taki prosty opis tego, jak to działa. Na pewno jak konfigurowałeś w sieci lokalnej dostęp do internetu, sam na własną rękę, niektórzy to robią, to jednym z parametrów jest serwer D N S. Ten serwer D N S zwykle nie znajduje się w twojej sieci lokalnej, jest tylko jego forwarder tak zwany, czyli coś, co przekierowuje z innego serwera wyniki. Natomiast zwykle to jest adres wpisywany z twojej lokalnej sieci. I teraz nasze zadanie będzie takie, żeby podmienić ten serwer na nasz serwer D N S, który będzie rozwiązywał nazwy w taki sposób, jak my chcemy, ale również będzie miał dostęp do tego, kiedy i kto o jaki adres pyta. W takim wypadku łatwo sobie możesz wyobrazić, że jeśli ktoś wchodzi na stronę tinder kropka com i pyta nasz lokalny serwer D N S, nasz serwerze lokalny, jaki adres I P ma domena tinder kropka com, to w tym momencie nasz, nasze rozwiązanie może po pierwsze stwierdzić, czy w ogóle ta strona internetowa jest dla nas bezpieczna i dla naszych użytkowników, czy chcemy wpuścić naszego użytkownika sieci do takiego adresu, a poza tym możemy to zarejestrować. Jeżeli będziemy to rejestrować, to możemy sobie stworzyć małą automatyzację, mały program, który będzie wysyłał nam powiadomienie na naszą skrzynkę mailową, bądź dowolne inne. Dzisiaj skupimy się na skrzynce mailowej. Na początek, żeby zrobić to, co chcemy zrobić, to muszę Ci powiedzieć, w jaki sposób to skonfigurujemy. Czyli przede wszystkim To jest Raspberry Pi. On tutaj z tyłu ma taką e, kartę micro S D. Ja już tam mam jakiś system. Oczywiście tą kartę micro S D wkładamy tutaj do adaptera S D. Ja sobie go podłączę za chwilę do komputera. Dzięki temu to jest taki właściwie dysk twardy tego naszego urządzenia. I dzięki temu ja od razu będę gotowy do tego, żeby tutaj wgrać system operacyjny. Zaczynamy od tego, że pojawimy się wewnątrz mojego komputera i będziemy tą zabawę kontynuować, tak żebyś po krok po kroku zrozumiał, jak to zrobić. Wskakujemy. Jak widzisz, pojawiła się tutaj strona internetowa Raspberry Pi. Tych urządzeń Raspberry Pi jest już dość sporo. To możesz sobie też w polskim sklepie Butland na przykład kupić takie urządzenie gotowe. Możesz wybrać różnego typu obudowy i całą masę różnych innych rzeczy. Ale dzisiaj nie będziemy się na tym skupiać, ponieważ y, odcinek trwa x minut i nie chciałbym tego przekroczyć. Także, moi drodzy, wkładamy sobie do mojego komputera, do, do tutaj karty S D, czyli odbiornika kart S D, tak zwanego adaptera. Wkładamy tą kartę i zaraz tutaj będziemy chcieli wgrać system. Żeby to z-, zrobić, to musimy zrobić sobie tutaj ściągnąć właściwie z tej strony. Mamy tutaj software i właściwie potrzebujemy jeden program. Install Raspberry Pi using Raspberry Pi Imager. I, i tak naprawdę nic więcej nie potrzebujemy, tylko ten imager. Natomiast, mój drogi obserwujący i subskrybencie, mam dla ciebie taką informację, ponieważ ja to zrobię w taki sposób, że już wcześniej tam miałem wgrany jakiś system, to pokażę ci przy okazji, w jaki sposób możesz zbackupować system operacyjny, który jest na takiej karcie. Wykorzystując prost-, najprostszego rozwiązania w Linuxie, ja dlatego kocham Linuxa, bo on jest po prostu dostępny od ręki. Możesz sobie tutaj wejść do Kaliego Linuxa na przykład, którego też uwielbiam i dlatego ci na nim to pokażę. Moja karta jest w adapterze. Wchodzę tutaj w miejsce, gdzie mam Removable Devices. To się nazywa tutaj Genesis Logic U S B Storage. Daję Connect i teraz do mojej wirtualnej maszyny bezpośrednio zostało przekierowane rozwiązanie, które tutaj sobie sprawdzimy. Wchodzimy sobie fdisk minus L i zobaczymy sobie, ile tych urządzeń tu mamy podpiętych. Oczywiście dysk tradycyjny, który jest wpięty, ale nas interesuje tutaj karta micro S D, która ma właśnie około sześćdziesiąt cztery gigabajtów, jest miejsca na tej karcie micro S D. Stąd wiem, że to jest ona. Zwróćcie uwagę, że tu są jakieś dwa wolumeny, ale najprościej właśnie, żeby to całe sobie skopiować, czyli zrobić sobie taki obraz tego systemu, zrobić tak, sudo D D, to jest taki program, który właśnie pozwala sobie kopiować byte po bajcie właśnie dev i tutaj wybierzemy, to jest S D B. Cały dysk skopiujemy, O F to jest output file, czyli gdzie chcemy to skopiować. Powiedzmy, niech to się nazywa kopia R P, Raspberry Pi, nazwie tak plik i kropka raw, nazwijmy to tak raw, żebyśmy wiedzieli, że to jest czysty plik właśnie dysku, albo I M G, czyli image, dowolnie, nazwa jest dowolna, B S, czyli block size cztery M, tutaj robimy status równa się progress. I teraz kontrol L, żeby tutaj sobie wyczyścić cały ekran, żebyś wszystko widział, jak tutaj się odbywa. Naciskamy Enter, właśnie nam tutaj kopiuje zawartość tej karty. To jest taki najprostszy sposób, najbardziej pewny, czysty, gdzie możesz kontrolować to, co się dzieje, dlatego ja zawsze wykorzystuję właśnie do tego Linuxa, bo wiem, co robię, kontroluję to i tak dalej. Ja tutaj nie będę czekał do końca, bo to nie ma znaczenia, chciałem Ci tylko pokazać, jak to można zrobić. Za, zatrzymam ten proces, zobaczysz też, że tutaj ten plik się zaczął tworzyć, on tutaj jest. I normalnie, jeżeli on się utworzy, to wykorzystując również D D możemy ten system z powrotem wgrać. Na ten moment wracamy do narzędzia i rozwiązania poza Linuxem, czyli zamykamy sobie tego Linuxa tutaj, odepniemy też tą kartę, bo to jest ważne, żeby odpiąć tą kartę, ze względu na to, że tak naprawdę chcemy do niej mieć bezpośrednio dostęp, bo użyjemy sobie takiego rozwiązania, które się nazywa Raspberry Pi Imager. Oczywiście tutaj on chce się zaktualizować. Ty jak sobie go chcesz ściągnąć, to tutaj naciskasz download i on się ściąga w wersji jeden dziewięć cztery. Wystarczy dwa razy kliknąć, może będzie prościej, jak ja Ci to pokażę w ten sposób. Damy tak, angielski, zamkniemy sobie starą wersję, nie, nie chcemy ściągać. Pokażę Ci, jak to zainstalować po prostu krok po kroku. Tu wystarczy klikać dalej. Jest poprzednia wersja u mnie, tak, chcemy uninstalować, idziemy dalej. Create shortcut, tak, chcemy. Wszystko dalej, dalej, bo tutaj nic wielkiego się nie dzieje i launch. No i możemy tutaj sobie dalej działać. Ja podmieniłem kartę tak, żeby tamtą, którą mam z gotowym systemem, sobie zostawić. Natomiast tutaj po prostu wybieramy model. Ja mam Raspberry Pi czwóreczkę. Zawsze jak nie wiesz, możesz sobie tutaj wewnątrz urządzenia sprawdzić. Ja mam Raspberry Pi cztery model B. Wybierasz sobie tutaj z tej listy rozwijanej. Jest napisane model z B czterysta i tak dalej, więc akurat to jest ok. Wybieramy system operacyjny, który mnie interesuje. Ja chcę tak naprawdę sobie tutaj użyć Debiana i to jest tak naprawdę Raspberry Pi O S. Jest tak naprawdę już tym Debianem. To jest taka ich gotowa wersja. Wybierasz sobie tutaj sześćdziesięcioczterobitowy program, wybierasz dysk. Ja tutaj w tej chwili mam sto dwudziestogigową kartę, sto dwudziestoośmiogigową. Właściwie idziesz dalej. I teraz co jest istotne? Żeby ustawienie zrobić tego systemu w taki sposób, bo zwykle jeżeli chciałbyś skonfigurować na nowo system operacyjny, to co byś musiał zrobić? Ano musiałbyś tutaj podpiąć do tych portów, które tutaj są, bo one są, sobie H D M I, klawiaturę i cały obraz sobie skonfigurować w taki sposób, żebyś to był w stanie wyświetlić na monitorze, no i wyklikać wszystko po kolei. Pytanie, czy my tak chcemy robić? To nie bardzo, bo szkoda nam czasu, chcemy coś podpiąć do sieci i zacząć właśnie działać od razu. Dlatego pokażę Ci, jak to zrobić. Stąd też te ustawienia tutaj są bardzo istotne, bo możemy zrobić konfigurację tak zwaną headless, czyli możemy sobie nazwać już naszego tutaj Pi-hole'a, nazwijmy sobie go powiedzmy Pi-hole, ustawić sobie tutaj, że CyberGuru login, hasło powiedzmy jakieś sobie ustawimy, tutaj hasło mamy. Możemy również skonfigurować tutaj ustawienia strefy czasowej, możemy sobie sieć Wi-Fi skonfigurować, co fajne jest, jeżeli ty nie masz takiej infrastruktury lokalnej, sieciowej na Ethernecie, no to możesz sobie Wi-Fi podpiąć, tak? Usługi tutaj pozwól na uwierzytelnianie kluczem publicznym, czyli mi, i jeszcze dodatkowo ja mam tu swój klucz publiczny, więc ja tak naprawdę nie będę potrzebował kredencjali żadnych do logowania się. Wysuń nośnik poza, no dobra, tutaj to nas nie interesuje, włącz telemetrię, OK.
I tak naprawdę robimy zapisz. Czy chcesz zastosować ustawienia personalizacji operacyjnego systemu? Tak. Czy wszystkie istniejące dane na karcie zostaną usunięte? Czy na pewno chcesz kontynuować? Tak. No i moi drodzy, w tej chwili zapisujemy tutaj system operacyjny Raspberry Pi na naszej karcie, którą za chwilę włożymy i będziemy mieli gotowy system operacyjny. Wystarczy, że w tym momencie włożymy tutaj tą kartę, która zaraz się przygotuje. Potem podłączymy dwie rzeczy, czyli tak naprawdę power, moc z sieci, tak, żeby był prąd zasilacza, który zresztą jest tutaj kablem U S B C, więc mamy szereg różnych możliwości. Dodatkowo tutaj jest Ethernet, więc tak naprawdę możesz podłączyć kabel z siecią już tutaj do tego urządzenia. Jeżeli nie masz sieci, to tak jak wcześniej pokazywałem, konfigurujesz sobie sieć Wi-Fi i też to zadziała. Zanim to wszystko się skonfiguruje, przypomnę Ci, że zapraszam Cię do obserwacji mojego kanału po to, żebyś dostawał pierwszy informacje, kiedy coś publikuję. Kliknij dzwoneczek i subskrypcję, wtedy będzie to po prostu błyskawicznie od razu, jak ja tylko coś wypuszczę, to będziesz o tym wiedział, a wiesz, że publikuję ciekawe materiały. Dodatkowo pamiętaj o disclaimerze, wszystkie rzeczy, które Ci pokazuję, są po to, żebyś wykorzystywał to w legalny sposób. Jak już widzisz, powoli kończymy tutaj instalację. Za chwilę system operacyjny będzie gotowy do użytku i zaraz pokażę Ci, jakie to jest proste, jak wystarczy to w prosty sposób podłączyć. Następuje finalizowanie i oczywiście tutaj teraz możesz wyciągnąć kartę z czytnika. Jak już wszystko się wgrało, wyciągamy kartę. Karta jest tutaj. Tą kartę musisz wsadzić z tyłu urządzenia. Tak naprawdę urządzenie jest tutaj gotowe i teraz pozostaje Ci nic, tylko zanieść urządzenie i wpiąć je do sieci. Moi drodzy, po podpięciu tutaj do portu czterdziestego piątego ethernetowego Pi-hole aktywuję ten port tak, żeby złapał adres I P, na, żeby nasze urządzenie złapało adres I P. Jak widzimy, mamy adres I P, czyli na D H C P uruchomiło się dziesięć dziesięć sześćdziesiąt dziewięć sto osiemdziesiąt sześć. Pingujemy. Adres I P pojawia się w sieci, w związku z tym mamy maszynę dostępną. Więc moi drodzy, bardzo łatwo się połączyć, wystarczy pisać S S H cyberguru dziesięć dziesięć sześćdziesiąt dziewięć sto osiemdziesiąt sześć. Klikamy Enter, wpisujemy Yes i jesteśmy zalogowani. I teraz w tym momencie, moi drodzy, chcemy przede wszystkim zrobić konfigurację statyczną w taki sposób, żeby adres I P był zawsze stały, no bo chcemy to ustawić jako serwer D N S właśnie w sieci lokalnej. Dlatego też w tej chwili właśnie wykonamy taką konfigurację. Żeby to zrobić, mamy taką konsolę N M C L I i Connection Show. Widzimy, że w tej chwili tutaj mamy Wired Connection i używamy właśnie Etherneta E T H zero. W związku z tym robimy N C L I Connection Modify E T H zero i tutaj I P V cztery kropka addresses i robimy dziesięć dziesięć sześćdziesiąt dziewięć kropka jedenaście, bo taki chcemy ustawić na stale, łamane przez dwadzieścia cztery, bo maska sieciowa jest dwadzieścia cztery. Naciskamy End Unknown Connection. Prze-, jeszcze tutaj trzeba poprawić, bo tutaj mamy nazwać Wired Connection jeden, Insufficient Privileges. Oczywiście jeszcze musimy dodać sudo. Wyczyśćmy sobie, żebyście tu wszystko widzieli. Sudo nmcli connection modified wired connection jeden I P v cztery addresses i podajemy adres. Mamy. I teraz to samo, ale zmieniamy sobie tutaj I P v cztery gateway. U mnie gateway to jest dziesięć dziesięć sześćdziesiąt dziewięć kropka dziewięćdziesiąt dziewięć. Klikamy Enter. Mamy jeszcze kwestię tutaj I P v cztery D N S. Możemy ósemki poustawiać i jedynki z Cloudflare'a. Naciskamy Enter i jeszcze zmieniamy tak, żeby ten I P v cztery method nie było tak jak wcześniej D H C P, tylko manual. Klikamy Enter i tak naprawdę możemy sobie teraz zrobić jedyną rzecz, którą chcemy zrobić, to tutaj zrestartować wszystko, czyli N M C L I connection down E T H zero and N M C L I connection up. Uwaga, naciskamy Enter i co? I nie mamy uprawnień, więc jeszcze musimy dodać sudo. Sudo N M C L I connection down E T H zero, no i potem up. Jeszcze tutaj na końcu jest jakiś misklik mały, żeby tego nie było. OK. I teraz właściwie naciskamy Enter, ale nie E T H zero, przepraszam, tylko tutaj Wired Connection jeden i tutaj damy Wired Connection jeden. Naciskamy Enter. Uwaga, i powinno nas wywalić tutaj z, oczywiście z naszego, z naszej konsolki. Dlaczego? Dlatego, że adres I P się zmienił i teraz będzie jedenaście. Moi drodzy, trzeba było tylko zrestartować system. Nie wiem, dlaczego się przywiesił, ale jak widać pinguje, w związku z tym możemy się już połączyć tutaj do jedenastki. Mamy gotowego Pi-hole'a. Oczywiście pierwsze co na każdym Debianie, co zawsze powtarzam, sudo apt update, żeby sobie zaktualizował repozytoria, po czym jeszcze zupgrade'ujemy system, sudo apt fully upgrade minus y. Niech on sobie tutaj ściąga, jest tego trochę, chcielibyśmy mieć to całe tutaj zrobione. Natomiast w międzyczasie znajdziemy sobie tutaj Pi-hole, coś co zaraz będziemy instalować. Pi-hole to jest właśnie taki sieciowy twój network wide ad blocking, to jest taki właśnie serwer D N S, który będzie blokował co nieco. Właśnie my go dzisiaj wykorzystamy tutaj do znalezienia pewnej rzeczy, która nas interesuje, czyli tego, jak ktoś odwołuje się do jakiegoś adresu. Moi drodzy, żeby było ciekawie, stworzyłem repozytorium gotowe, które się nazywa Tinder Detector. Jest przygotowane tutaj w-, na GitHubie. Możesz sobie wejść i ściągnąć. Oczywiście w opisie też ono się tutaj pojawi. Ten Pi-hole, em, monitor po prostu jest napisany w Pythonie. Cały skrypt jest zrobiony tutaj. Co więcej, ja prawie, ja ani jednej linii kodu nie napisałem. Wykorzystałem rozwiązanie Codex z czata G P T.
Co robi Codex? Codex to jest taki super agent A I, który może spowodować, że jest twoim właściwie asystentem do pisania kodu. Zadajesz mu pewne zadania, jak widać tutaj każde zadanie rozbijałem na jakieś części i potem połączone to jest y, właśnie z GitHubem, gdzie można merge'ować zmiany, więc de facto to jest taki twój programista za dwadzieścia dolarów na etacie, który nigdy nie bierze wolnego i zawsze może ci wspierać twoje programowanie. Przy takim małym programie na pewno świetnie sobie poradził, praktycznie nie zrobił żadnych błędów, wszystko działało perfekt, ja tylko poprawiałem, dokładałem pewne rzeczy, usprawniałem i wreszcie osiągnąłem swój motyw. Jeśli podoba ci się taki właśnie dwudziestodolarowy asystent, który jest agentem A I i chciałbyś o tym dowiedzieć się więcej, zobaczyć, jak się z tym pracuje, no to daj łapkę w górę, zrobię taki materiał, bo jest to bardzo ciekawe. Moi drodzy, przygotowałem taki program właśnie w Pythonie, który wykorzystuje to, że na Pi-hole będziemy mogli sobie uruchomić analizę zapytań do serwera D N S. W międzyczasie zainstalujemy sobie, tutaj oczywiście tego Pi-hole'a najpierw musimy mieć skonfigurowanego w sieci. Żeby to się stało, wchodzimy sobie tutaj do skryptu instalacyjnego. Właściwie polega to tylko na przekopiowaniu jednej linii. Zobaczmy, czy już nam się system zaktualizował. Jeszcze chwila. Instalacja Pi-hole'a to jest dokładnie ta jedna linijka. Zaraz to zrobimy, to jest bardzo proste, ale wcześniej jeszcze Ci podpowiem jedną rzecz, ponieważ tutaj właśnie mam swój, zarządzanie swoją siecią. Oczywiście zwróć uwagę, że u mnie to jest skom-, bardziej skomplikowane urządzenie, troszkę więcej dla domu niż by trzeba. Natomiast w Twoim routerze domowym po prostu serwer D N S, który jest skonfigurowany dla użytkowników domowych, czyli dla tych, którzy dostają adres I P od Twojego D H C P, będziesz musiał zmienić. I ja to robię tutaj, bo mam różne sieci. W sieci LAN zrobię sobie tutaj Show More Options i jak jest serwer D N S, to odklikuję. Zanim o-, oczywiście zrobię Apply Changes, to poczekam, aż, to będzie, aż ten Pi-hole będzie zainstalowany. I teraz tak, sześćdziesiąt dziewięć kropka jedenaście to jest adres naszego Pi-hole'a, którego skonfigurowaliśmy i zainstalowaliśmy w sieci. Ok, więc wszystko się udało. Zanim wkleimy ten, tą jedną linijkę, ja Ci pokażę jeszcze taki terminal, który bardzo lubię. Nazywa się Termius. W Termiusie skonfigurujemy sobie tutaj naszego Raspberry Pi-hole'a. Zobacz, tu wystarczy go tak naprawdę dodać new host i on tu jest skonfigurowany Raspberry Pi-hole. Ustawiony jest na użytkownik CyberGuru, ustawiony jest I D A R S A i tak dalej. Ja go używam, ponieważ to ma super opcję, gdzie mogę współdzielić sobie na różnych komputerach konfigurację do różnych serwerów i bardzo to lubię. Dajemy connect, replace, bo tutaj jest nowy serwer, jesteśmy połączeni. I teraz, moi drodzy, wklejamy tą linijkę, którą chcemy tutaj instalować nasz system, klikamy Enter. Ja Cię przeprowadzę tutaj przez całą tutaj konfigurację Pi-hole'a. Właściwie to jest bardzo, bardzo proste. Nic tutaj nie wymaga jakiejś specjalistycznej wiedzy. Zresztą zaraz się wszystkiego dajesz. Dajemy OK, OK, dajemy Continue, wybieramy serwery, ja biorę od Cloudflare'a. Możemy sobie zainkludować tu odpowiednie dodatkowe listy do blokowania właśnie tutaj zapytań. To oczywiście wybieramy. Chcemy sobie logować właśnie zapytania, to jest bardzo ważne, żeby ten nasz skrypt zadziałał. Dajemy Show Everything, chcemy wszystko wiedzieć. No i w tym momencie tak naprawdę przebiega kontynuacja instalacji naszego systemu. Czekamy, czekamy, widzimy, co tutaj na ekranie się dzieje i zaraz będziemy tak naprawdę mieli system gotowy. Ok, Instalacja się powiodła. I teraz co jest ważne. Tu masz oczywiście hasło do panelu, tu masz adres I P v cztery i tu masz jeszcze podany panel. Tak naprawdę jak sobie wpiszesz dziesięć, dziesięć, sześćdziesiąt dziewięć, jedenaście przez admin i tu wpiszesz sobie, przekleisz sobie to hasełko, które jest, naciskasz Enter, OK, jesteśmy zalogowani. Nasz system Pi-hole jest gotowy. I teraz, moi drodzy, on oczywiście zaczyna logować zapytania. W UniFi'u wracamy tutaj do tematu UniFi'a, gdzie chcemy włączyć, żeby serwer sześćdziesiąt dziewięć jedenaście wykorzystywany był właśnie jako serwer D N S i w tym momencie z naszej sieci domowej już wszystkie zapytanka zaczynają wpadać do tutaj naszego Pi-hole'a. Moi drodzy, teraz pozostaje nam tak naprawdę instalacja mojego skryptu, który jest tutaj przygotowany, który już Ci wcześniej pokazywałem i nazwy-, nazywa się Tinder Detector. Wystarczy tak naprawdę wejść tutaj, skopiować ten adres U R L, wrócić tutaj do tej naszej konsoli, wypisać git clone, wkleić ten adres, który przed chwilą miałeś w przeglądarce, ściągnąć to repozytorium, które właściwie jest przygotowane, wejść sobie tu w Tinder Detector, zobaczyć sobie, jakie tu masz pliczki. Tak naprawdę najważniejszym plikiem to jest skopiowanie pliku konfiguracyjnego, który dla Ciebie przygotowałem, czyli C P Tinder Detector, Tinder Detector conf, czyli kasujemy tutaj sample, skopiowany. I teraz sobie przeedytujemy go po prostu. I co my tutaj mamy? Po pierwsze, musimy teraz jeszcze wejść na serwis Mailgun. Zarejestruj sobie tam konto, to jest bardzo proste, to jest takie A P I do wysyłania maili, trzeba skonfigurować domenę. Oczywiście ja tutaj dzisiaj nie będę wszystkiego pokazywał, bo to znowu by wyszło poza ramy tego, co chcemy dzisiaj pokazać. Musisz sobie skonfigurować domenę do wysyłania i musisz sobie założyć tutaj konto. Bardzo dużo tutaj maili jest w formie darmowej. Ja oczywiście region zmieniam na Europę. Mam domenę m kropka i t develop kropka p l, którą będziemy dzisiaj wykorzystywać. Chcę sobie stworzyć nowy A P I key, czyli tu wchodzę do, tu rozwinęłem, kliknąłem sobie A P I Security i po prostu dodaję nowy klucz. Nazwę go Pi-hole N E W, czyli new, bo to jest nowy, daję mu rolę administratora, daję continue, kopiuję ten klucz, wracam sobie do Termiusa, tu gdzie mam Mailgun A P I Key, to po prostu go sobie przeklejam wprost. O, tutaj Mailgun Domain, u mnie to jest skonfigurowana domena m kropka i t develop kropka p l. Co ważne, tu jest ten kwestia tego regionu. My mamy, ja od-, zakomentowuję region, który jest w Stanach i odkomentowuję region europejski. From address, powiedzmy, zróbmy sobie, um, Tinder Detector i tutaj detector małpa i t myślnik develop kropka p l. Do tego dodajesz sobie adres, gdzie ma wysłać. Niech to sobie przyjdzie do mnie Tinder, czyli Paweł plus, tutaj robię alias specjalny, żebym w poczcie sobie łatwo mógł to filtrować. Niech to przychodzi na mój adres e-mail. Zapisuję tą konfigurację, daję yes i teraz Żeby sprawdzić, czy to działa, wystarczy tak naprawdę sudo python trzy i tutaj uruchomić Pi-hole monitor. De facto on w tym momencie sobie tutaj powinien poradzić. Jak sobie dasz minus D, to on ci zdebaguje całą wartość i tak naprawdę zapisał stan, wszystko jest w porządku. Moi drodzy, ale na ten moment tak naprawdę w tym momencie no nic nie zrobił, no bo nikt nie pojawił się na Tinderze. A ja wezmę sobie telefon do ręki i żebyś zobaczył, że to faktycznie działa, wejdę sobie na stronę Tindera i pokażę ci, jak wygląda komunikat, który się pojawi. Wszedłem teraz na stronę Tindera, odpalam skrypt jeszcze raz. Nie wiem, czy jeszcze nie potrzebuję chwili, żeby zobaczmy, ile się zalogowało queriesów. Tutaj możesz sobie oczywiście te query przeglądać i nawet sobie zobaczyć też tutaj na poziomie tego, czy tinder kropka com się pojawia. Dajemy refresh i tak, on się pojawia, adres sto dziewięćdziesiąt trzy wchodził na Tindera, czyli tutaj to na tym poziomie działa. Teraz pytanie, czy działa mi tutaj, jeśli chodzi o, spróbujmy, moi drodzy, jeszcze skasować plik, który zapisuje tutaj sobie zmiany. Konfiguracja wygląda następująco, że tutaj program zapisuje w takim pliku, który jest tutaj, zapisuje sobie zmiany, tak żeby on nie przeglądał tego pliku z logami cały czas, nie powtarzał tego, tylko po prostu zaczynał od jakiegoś konkretnego momentu. Więc skasujemy ten plik, żeby też wyzerować sobie tutaj. Zwróć uwagę, że też ten program w tej chwili sprawdza domenę tinder kropka com, badoo kropka com i Sympatia. To tak trzy testowe. Tam oczywiście ten program można dowolnie rozszerzyć o dowolną ilość właśnie sprawdzanych domen. Uwaga, skasujmy sobie plik, a nie pozwala mi, oczywiście trzeba być sudo również. I teraz uruchamiamy nasz skrypt. Uwaga, naciskamy Enter, znalazł odwołań raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Wykryto siedem odwołań, wysyła tutaj odpowiednią wiadomość e-mail i moi drodzy, w tym momencie na skrzynce, wejdziemy sobie oczywiście, sprawdzimy, na mojej skrzynce pojawiło się sprawdzenie. Oczywiście mamy tutaj maila, wchodzimy sobie tutaj i widzimy, że na maila dostałem powiadomienie, że ktoś kilka, kilkukrotnie odwoływał się do serwisu Tinder. Także operacja się udała. Mamy tutaj swój detektor Tindera. Oczywiście tutaj Pi-hole ma jeszcze kilka różnych innych możliwości, także może tutaj blokować domeny, może stworzyć grupy, możemy dla pewnych części osób robić blokady, dla innych nie. Możemy też śledzić tutaj statystyki oczywiście połączeń tutaj za pomocą właśnie serwera D N S. Wiemy, gdzie ludzie się łączyli, znać statystyki, gdzie najwięcej było połączeń i tak dalej, więc to jest cudowne urządzenie. Moi drodzy, a teraz żebyśmy mieli już wszystko skonfigurowane, co chcemy, to jeszcze tak naprawdę powinniśmy wykonać ruch, w którym zrobimy tak, że ten nasz skrypt zostanie uruchomiony automatycznie w tle co pięć minut. Jak spojrzycie sobie tutaj na moje repozytorium i jeszcze raz odnajdziecie Tinder Detector, to oczywiście tutaj znajdziecie coś takiego na samym końcu, czyli taką linię kodu, którą trzeba dopisać do tak zwanego crontaba. Crontab to jest takie narzędzie, które właśnie pomoże w tym, żeby to było cyklicznie uruchamiane. I tu masz całą sekcję właśnie w pliku readme, wystarczy to w prosty sposób zrobić. Więc teraz tak, jeszcze raz wchodzimy do konsoli naszego Raspberry Pi, wchodzimy na tutaj sudo su Jesteśmy na roocie i robimy crontab minus E. Chcemy wykonać właśnie dopisanie tej linijki. Proszę bardzo, tu jest ta linijka, która uruchamia tutaj właśnie skrypt. Natomiast spójrzmy jeszcze na to z punktu widzenia security. Pamiętajmy, że w tym momencie jako root uruchamiamy plik, który jest w katalogu użytkownika. Może to być potencjalna luka bezpieczeństwa, jeżeli ten serwer byłby dostępny ogólnie. Ale ponieważ robimy to w sieci domowej, dzisiaj nie zwracamy uwagi na tego typu rzeczy. Możemy to oczywiście w odpowiedni sposób prawami do pliku załatwić. Natomiast na dzień dzisiejszy pokazuję tylko i wyłącznie, w jaki sposób to uruchomić w sposób automatyczny. Czyli na ten moment nasz detektor Tindera będzie uruchamiał się w tle w sposób automatyczny co pięć minut i co pięć minut będzie weryfikował, czy przez ostatnie pięć minut nie było odwołań do serwisów randkowych. Moi drodzy, nauczyliście się dzisiaj, w jaki sposób swój serwer D N S postawić na bazie Pi-hole w swoim lokalnym środowisku, używając Raspberry Pi. Natomiast jeśli te materiały są dla Was fajne, to pamiętajcie o subskrypcji, pamiętajcie o łapce w górę i o dzwoneczku. W przyszłości coraz więcej materiałów tego typu. Pozdrawiam.